Zeszyty mitów, rozdział drugi. Mitologia nordycka. Norny, trzy boginie przeznaczenia, ich pochodzenie nie jest znane, były najpotężniejszymi i najmądrzejszymi istotami we wszystkich dziewięciu światach. Mieszkały pod drzewem świata przy magicznej studni. Idun, bogini wiosny, córka karła Sfaldiego, a żona Barkiego. Strażniczka kosza z nigdy nie kończącymi się złotymi jabłkami. Freja, bogini miłości, magii, płodności i wegetacji, córka Njorda, a siostra Frejra. Żona Oda, miała dwie córki, Hnosskarp i Hellismi, klejnot Loki. Bóg ognia, oszustwa i psot, syn olbrzyma Farbaudiego i olbrzymki Laufey. Sam też był olbrzymem zdolnym do zmiany kształtu i płci. Mąż Sigyn miał szóstkę dzieci, czwórkę nieślubną, dwójkę ślubną. Njord, bóg spokojnego morza, morskich zasobów, wiatru, lata, kupców i myśliwych. Mąż Skadi miał, dwie, miał dwójkę dzieci, czyli Freja i Freję, rody w mitologii nordyckiej. Asowie, ród ten odpowiadał za politykę i działania militarne. Siedzibą tego rodu był Asgard, ten ród był najczęstszy i najważniejszy, Asowie to Odyn, Baldur, Thor, Loki oraz Tyr. Wanowie, ród ten odpowiadał za urodzaj, wegetację i płodność. Pierwotnie ich siedzibą był Vanaheim, ale po wojnie z Asami część Wanów przeniosła się do Asgardu lub do zamku Njorda. Najważniejsi Wanowie to Skadi, Frey, Freja, Frey i Njord. Od, bóg letniego słońca, mąż Frei, prawdopodobnie syn Odyna, miał tylko dwójkę dzieci, dwie córki, czyli Hnoss i Gersimi. Rzadko bywał w Asgardzie, dlatego że dużo podróżował po świecie. Skadi, bogini zimy, gór, myślistwa, narciarstwa i łucznictwa, córka olbrzyma Thaziego, żona Njorda, sama też była olbrzymką, jej małżeństwo zakończyło się rozwodem. Światy w mitologii nordyckiej. Asgard, kraina Asów, władcą tej krainy jest Odyn. Vanaheim, kraina Wanów, ten świat nie ma władcy. Alfheim, kraina elfów światła, władcą tej krainy jest Frey. Muspelheim, kraina ognia i lawy, ten świat, świat jest zamieszkiwany przez ognistych olbrzymów, władcą tej krainy jest Surt, bóg ognia. Svartalfheim i Niflheim, kraina elfów ciemności i krasnoludów. Ten świat nie ma, ma, władc, nie ma stałego władcy. Alfheim, Helheim, kraina umarłych. Władczynią tej krainy jest bogini śmierci Hel.
Niflheim, kraina lodu, zimna i mgły. Władcą tej krainy jest bóg lodu Trym. Jotunheim, kraina olbrzymów. Ten świat nie ma stałego władcy. Midgard, świat ludzi otoczony przez węża Jotungarda. Światy zewnętrzne: Niflheim, Jotunheim i Muspelheim. Valhalla, wielka sala Odyna. Dach tej sali jest zrobiony z włóczni i tarczy. Przez pięćset czterdzieści bram tej sali może wejść osiemset wojowników. Do tej sali trafiali tylko najlepsi, zabierani po śmierci przez Walkirie, skrzydlate bogini wojny. Tam wojownicy zajedli najlepsze jedzenie, walczyli na śmierć i życie i odradzali się przy tym. Ćwiczyli przed Ragnarokiem. Thor, bóg burzy i piorunów, sił witalnych i rolnictwa, syn Odyna i bogini ziemi Jord. Mąż Sif, miał trójkę dzieci, ci, które uosabiały jego cechy, jak odwaga czy siła. Ran, bogini mor- toni morskiej i pływów oceanu. Żona Agira, matka dziewięciu sióstr, była znana ze swojej chciwości. Frigga, bogini małżeństwa, rodziny, ogniska domowego i deszczu. Żona Odyna, prawdopodobnie siostra Ful, jej pochodzenie nie jest do końca znane. Miała, trój, miała trzy służki, które pomagały jej tka, tkać chmury deszczowe na jej dworze. Ve, bóg uzdrawiania lub ich opiekun, bóg uzdrowicieli lub ich opiekun. Syn Borda i Bestli, brat Odyna i Wi. Nigdy, nigdy się nie, do, nie ożenił i nie doczekał się żadnego potomka, potomków. Hel, bogini śmierci, córka Lokiego i olbrzyma i olbrzymki Angrbogi, siostra Jotunganda i Fenrira, władczyni Helheimu. Elfy były podzielone na dwie grupy: światła i ciemności. Elfy światła mieszkały w Alfheimie, miały moc uzdrawiania i stosowały białą magię. Elfy ciemności mieszkały pod drzewem świata, stosowały czarną magię, przeciwiały się bogom. Ondyna, personifikacja żywiołu wody, demon wodny. Nie miała duszy, mogła ją zdobyć przez małżeństwo, rzucała urok na tego, który ją skrzywdził i przy tym traciła duszę. Odyn, bóg wojny, wojowników wyjętych spod prawa, mądrości, władcy poezji i magii, syn Borda i Bestri. Brat Wila i We, mąż Friggi, miał wiele dzieci, na przykład Tora i Bardura, nie był wierny swojej żonie.
Służki Friggi. Jej służki to Fula, Gna i Hlin. Fula, służka Friggi, prawdopodobnie jej siostra. Zara prawdopodobnie była boginią pełności. Gna była posłanką królowej bogów. Frigg powierzyła jej tylko najważniejsze sprawy, dlatego że miała skrzydlatego konia o imieniu Hulfarmin. Hlin, bogini opieki i pocieszania. Jej zadaniem było pocieszanie ludzi. Tyr, bóg wojny, walki, siły, honoru, prawa i sprawiedliwości, syn olbrzyma Hymira i Hrod Jednoręki. Not, bogini ciemnej nocy, córka giganta Njord Narwiego, miała trzech mężów i dzieci. Mani, bóg księżyca, syn Mundilfari i Glauri, brat Sol, bogini słońca. Jego imię wzięło się od słowa mani, które było powszechnym określeniem na księżyc. Gefjon, bogini rolnictwa. Pochodzenie nieznane, dworka Frigg, miała czwórkę synów z nieznanym olbrzymem. Opiekunka dziewic, po śmierci trafiały do jej siedziby. Miała zakład z jakimś królem, co skończyło się stworzeniem wyspy Zelandii. Później poślubiła jednego z synów Odyna i dała początek królom Danii. Najważniejsi olbrzymi: Tyr, Surt i Angrboda. Drzewo genealogiczne. Na początku świata były tylko dwa światy. Muspelheim, kraina ognia i lawy, i Niflheim, kraina lodu, zimna i mgły. Ze żywiołów tych dwóch światów wyłonił się wyłonił się Ymir, protoplasta olbrzymów, a po kolei jego potomkowie. Drungermir, który miał syna Bergimira. Bergimir miał z kolei syna Guttorma, który miał, miał córkę Bestlę. Z lodu wyłonił się protoplastalta bogów Burnir, który miał syna Borda, który przyszedł za Bestlę. Z małżeństwa Borda i Bestli narodzili się Odyn, pierwszy i ostatni władca bogów, Vili, bóg lub opiekun wojowników, We, bóg uzdrowiciel lub ich opiekun i Honir, jeden ze stwórców ludzi. Pewien olbrzym z nieznanego pochodzenia, czyli Forgin, miał dwie córki. Frigg, pierwszą i ostatnią królową bogów, i prawdopodobnie Fulę, boginię pełności. Ze związku małżeńskiego Odyna i Frigg narodzili się Baldur, bóg światła, piękna i wiosny, Hodur, Dur, Dur, bóg ślepy, ślepy bóg, Hermod, posłaniec bogów, Nieznanego pochodzenia olbrzym Tungdil miał piękną córkę olbrzymkę Tungord, która, wysz, która z Odynem miała Bargiego, który Karu Svaldi miał córkę o imieniu Idun, boginię wiosny, która wyszła właśnie za Bargiego. Odyn jeszcze miał cór piękne skrzydlate córki Walkirie, boginię wojny. Bóg lub olbrzym Nepir miał córkę Nannę, boginię piękna, wiosny i dobroci, która raz w związku z Baldurem miała, Foresti, miała syna Foresti, boga pokoju, sprawiedliwości, boga porządku, pokoju i sprawiedliwości.
Skąd to opóźnienie
Odyn nie ograniczył się tylko do jednej kochanki, ale za to trochę przesadził, jak, jak to Zeus z mitologii greckiej. Ale wracając. Ze romansu z Grind, olbrzymką śmiertelniczką, narodził się Widar, bóg, bóg zemsty i ciszy. Z, z romansu z Jord, lodową olbrzymką, która uosabiała ziemię, narodzili się Sif, bogini zbóż, miłości, piękna i urody oraz urodzaju, Thor, bóg burzy i piorunów i Ul. Z, z małżeństwa Sif i Thora narodzili się Madi Odważny, Tur Silna. Na, z romansu Thora z Janginska, Jan, Jarnysaka narodził się Magni, geniusz silny.
Zamierzałem dopinać dealów z Kolumbijczykami.
Z Roma, Odyn z romansu Ridi miał Waliego, nordyckiego bohatera, i Skylolda. Nieznanego pochodzenia bogini rolnictwa Gefion miała właśnie ze Skyloldem Scyldings. Z nieznanym olbrzymem miała czterech synów. Nieznany bóg lub olbrzym Narwi miał córkę Not, która wyszła za Delinka, boga zmierzchu, i miała z nim Daga, boga dnia. Ze swoim pierwszym mężem, Narwigiem, miała syna An Aud, z drugim mężem Anabe by miała córkę Jord, czyli matkę Thora.
Z obecnym mężem, czyli Dejkiem, bogiem zmierzchu, miała właśnie Daga. Okej, przepraszam, się powtarzam. Um, olbrzym, olbrzymi Faubi i Laufeja mieli syna Lokiego, boga psot, ognia i kłamstwa. Loki z olbrzymką Angrbodą z Żelaznego Lasu miał Jotmunganda, ogromnego węża otaczającego Midgard, świat ludzi, Fenira, wilka giganta i Hel, bogini śmierci. Ne, ne, Fenir z Nefir Fenir miał dwóch synów, Skola, goniącego słońce, i Hatiego, goniącego księżyc. O, nieznanego pochodzenia olbrzym Agir żeni się z nieznanego pochodzenia boginią Ran, która jest boginią toni morskiej i pływów oceanicznych. Z ich małżeństwa narodzili się dziewięć sióstr, narodziło się dziewięć sióstr, sióstr uosabiające fale. Z ich z romansu tych bogiń naro, z romansu tych bogiń z Odynem narodził się Heimdall, Bóg Strażnik. Loki z koniem olbrzyma ma pod postacią klacz spłodził Sleipnira, ośmionogiego konia Odyna, z swoją już obec, swoją żoną Sigyn, boginią zwycięstwa, stwa miał Narwiego i Weliego. Ich losy nie skończyły się szczęśliwie.
Maciej, przerażony słowami wróżki, próbuje przekonać Laurę do wyjazdu z kraju.
Tak się prezentuje drzewo genealogiczne Asów, teraz Wanów. Ród ten nie wiadomo kto założył, żył i dałam i założyciel rodu dałam jako nieznanego boga i jego, jako jego dzieci dałam Njorda, boga mórz i jego nieznaną z imienia siostrę, która możliwe, że była jakoś powiązana z jego domenami, że mogła po prostu odpowiadać, nie wiem, z, na przykład za piękno mórz lub otoczenie, ich otoczenie, nie lub jakoś zasolenie ich, zasolenie mórz. I domeny mogły tak nawet mniej więcej wyglądać, lub po prostu była boginią lub zupełnie czegoś innego i to nie było powiązane z Njordem. O, nieznanego pochodzenia olbrzym Thazi, trzeci władca Jotmungandu, ma córkę Skadi, boginię zimy i gór, która żeni się z Njordem i prawdopodobnie jest matką jego dzieci. W, in, w innych źródłach matką bosk, nordyckich boskich bliźniąt ma być nieznana z imienia siostra Njorda, ale już zostajmy przy Skadi.
Więc Njord i Skadi biorą ślub i ich związku rodzą się Freja, bogini miłości, i Frey, bóg bogactwa i radości. Z małżeństwa Oda i Frei rodzi się Hnoss, skarb, i Gersemi, klejnot. Frey z, Frey z piękną olbrzymką Gerdą, która jest córką Gimira, ma syna Fimnorda. Reszta bóstw to Un, Undur, Agir, Norny, Sor, Ma, Sol, Mani, Nikusanir. Do Wanów jeszcze należeli Gullinbursti, bogini czarownica, Hunir, nowy przywódca Wanów nów i Mimir. Mir, nieznanego pochodzenia mędrzec, który skończył źle, a z jego ciała powstało źródło Mimir, które było ukryte przed śmiertelnikami i można było, było bardziej tak przez sen kamienny, tak tutaj to inaczej powiem, wiem w takim innym sensie czegoś innego,
Nasza miłość zwycięży.
Maciej
go można było trafić, jak trafił tym Odyn.
jego zaufany ochroniarz.